Jestem w moim ukochanym miejscu na Moliera 2, w miejscu, gdzie znajdują się te rzeczy, których zawsze szukam po całym świecie, a tak naprawdę są w jednym miejscu w Warszawie, może w dwóch, ale Moliera 2 jest szczególny i szczególny wybór, taki, który jest praktycznie moim wyborem. Rzadko kiedy ktoś ma takie poczucie humoru, taki dystans do mnie i do siebie jak Piotr Sałata. Piotr nie tylko jest stylistą i tworzy moją kolekcję, moje ubrania, moją szafę, moją garderobę. Robimy to czasami wspólnie, czasami się kłócimy, ale na pewno jest osobą, z którą chcę zawsze pracować. I zawsze jego drogi są moimi drogami i on mnie tutaj zaprowadził i dzisiaj będzie mi towarzyszył i doradzał w tym, czym mam chodzić lub nie, żeby nie przesadzić i nie wariować aż tak bardzo, jak mam zazwyczaj albo miałam, bo teraz już tak jest trochę lepiej.
<laughs> Dzień dobry, bardzo mi miło. Przedstawię dzisiaj razem z Magdą jej wishlistę rzeczy, marzeń, które znajdą się w jej jesiennej szafie. Pierwsza marka na naszej wishliście to ukochana Kamila.
Kamila with Love, znaleziona przeze mnie w Australii, od której absolutnie się nie mogę odczepić i odzwyczaić. Bardzo wyjątkowe rzeczy, bardzo specyficzne. Ludzie się boją w Polsce takich rzeczy, natomiast one wprowadzają radość, lato i inny świat. Człowiek się czuje jak w bajce. I takich rzeczy mam całą kolekcję, ponieważ nie potrafię w ogóle z niej zrezygnować. I raptem w centrum Warszawy znajduję Kamilę with Love. Wysłano mi paczki z Australii, żebym ją mogła mieć, bo tak naprawdę nie sprzedaje się nigdzie indziej poza Australią. Drugim krajem na świecie, gdzie się sprzedaje Kamila with Love, jest Polska, Moliera 2. A to, no to jest marzenie jednej nocy. U Kamili najcharakterystyczną rzeczą jest to, że łączy materiały. Jedwab z trykotem bawełnianym, dzianiną, z wełną, z kaszmirem, jedwabie, najlepsze możliwe materiały i cała masa ludzi, którzy pracuje nad designem, ale w tak specyficzny sposób, że jest bardzo zaskakująca. Znowu mamy tutaj zupełnie nietypową Kamilę, która najpiękniejsze rękawy na świecie, cudowne zwężenie w mankietach.
Ale ta sukienka pięknie, tak,
Nawet jak ktoś ma grubą rękę, to w tej sukience będzie wyglądał, że jest bardzo ulotny.
i pięknie podkreśla figurę. Tutaj to cięcie talii,
Ale jest bardzo mądre, bo jak ktoś nie ma talii, to w tej sukience będzie ją miał.
to właśnie sukienka zrobi talię.
Dlatego też chyba będzie obiektem mojego pożądania. Ale to ja zlikwiduję, bo mnie to dusi. <laughs> To jest po prostu fantastyczne.
Magda, mam dla Ciebie niespodziankę. Chcę Ci pokazać markę Tod's. Włoskie, genialne rzemiosło.
Tak wiesz, ja ją noszę tak od 40 lat. <laughs> Powiem zupełnie szczerze.
Wiem, że znasz.
Bardzo lubię tą markę, przede wszystkim dlatego, że jest najbardziej wygodnym butem, jaki znam. Obłędny but. I zawsze ma to 38,5 albo 39,5, w zależności od modelu buta, które dla mnie jest idealne. Poza tym są to buty, które się nie niszczą, w których można chodzić latami. Ta koncepcja jest bardzo odważna. Dla mnie te kolory są no, bardzo trudne, ponieważ nie są takie, które kocham. Ten żółty to wszystko ratuje, ale nie da się ukryć, że to jest najmodniejszy kolor, który jest w tej chwili. Wszyscy gaszą trochę kolory i podpalają niektóre. Tutaj podpalili to żółtym i podciągnęli jak gdyby jakość tych butów, ich luksusowość, ich wyjątkowość właśnie tą żółcią w środku. No i swoim napisem, żeby było wiadomo, że one nie są takie tanie. I każdy jak płaci chce, żeby reszta wiedziała, że no, mam buty, pracowałam się i mam buty.
No raczej. Dokładnie tak.
A naprawdę są przezabawne, różne materiały, różne tekstury. Bardzo ciekawe.
Kolejną marką na naszej wishliście jest Love Shack Fancy. To ta marka ma kolory, które Magda uwielbiasz.
Tak, bardzo lubię.
Pastelowe, róże, patchworkowe wykonanie tkanin. No, genialne dla ciebie, wakacyjne, takie świeże.
Niesamowite są plecy.
Tak.
Są fantastyczne, trochę hipisowskie, fantastyczne, patchworkowe. Bardzo to dobrze wygląda. Oczywiście im jesteś szczuplejsza, to wygląda na tobie to lepiej. To jest ewidentne, ale można nosić niedopięte i będzie bardzo ładne.
No właśnie ten sweter fajnie wygląda też jak płaszcz.
I do zwyczajnego podkoszulka, jakiegoś fajnego t-shirta. Widzę, że tu jest niespodzianka, bo te kolory są fenomenalne.
Też twoje, prawda?
Tak, i chyba ja bym kupiła ten sweter, bo on naprawdę pasuje do wszystkiego. Jest się w nim bardzo elegancką panią.
Jest uniwersalny, ale ma takiego zadziora fajnego.
I ładny, bardzo, strasznie, przepiękne połączenie kolorów. Te guziki są fantastyczne. No i przedtem mówiłam o tych butach. No to te buty do tego są idealne.
Pokażemy teraz trzy modele toreb. Shopper, torbę do ręki i torbę na ramię. Wszystkie, które pasują do Magdy.
No ta jest idealna. Wiesz, że ja takie torby ubóstwiam, bo wtedy mam wszystko, co potrzeba. A zawsze potrzebuję bardzo dużo rzeczy przy sobie.
I zawsze potrzebujesz dużej torby.
I duża torba przy dużej kobiecie jest okej. <laughs>
<laughs> Kobieta wydaje się wtedy drobniejsza.
Nie, no wiesz, po prostu trzeba proporcjonalnie wszystko dobierać. Dobierać taką torebeczkę, to mogę mieć ją cicho pod ręką. Tak? Ona jest naprawdę fantastyczna. Lubię to, że wygląda na to, że mimo, że ją obrudzę, to i tak będzie czysta. Zaprzeczenie tamtej dużej torebki to te małe, eleganckie torebki, które w zasadzie prawie są wieczorowe, bo nie wyobrażam sobie, żeby z taką torebką iść po mieście. Chyba że się wysiada i idzie się na kolację, o, na przykład.
No taka torba do ręki.
Ale jest śliczna, jest w środku śliczna.
Spokojnie.
To jest toc i jest przepięknie wykończona. Strasznie mi się podoba. To jest dla Magdy Gessler.
To ta najmniejsza torebka na ramię.
Tak,
Dla każdej kobiety.
ale ten kolor jest po prostu do zwariowania. Beż z bielą jest zawsze kuszący. Przepiękna, wygodna, cudownie, prawie na magnes zapinająca się. Ja mam zawsze problem z łańcuchami, ale tutaj je akceptuję.
No i ponieważ ja jednak Hiszpanię kocham, to model to chyba jest, a Paloma Blanca to jest Paloma Roja i na pewno będę o niej marzyć.
Paloma?